Odpustów się nie da zrozumieć bez rozumienia, czym jest sakrament pojednania, bo one z tego wyrosły. Przez sakrament pojednania wiemy, że dostępujemy odpuszczenia grzechów. I w którymś momencie Kościół Zachodu sobie uświadomił, że odpuszczenie win to nie wszystko, że grzech ma podwójny skutek. Nie tylko niszczy relacje, czy osłabia relacje człowieka do Boga, to byśmy nazwali tą winą, ale również wprowadza pewien nieporządek, pewien bałagan, który trzeba naprawić. I to naprawienie tego bałaganu jest chociażby zadaniem każdorazowej pokuty, czyli zadośćuczynienia, które mamy po udzieleniu nam rozgrzeszenia. I ktoś mógłby powiedzieć, jak? No to w sakramencie pojednania otrzymałem rozgrzeszenie, to po co teraz jeszcze to zadośćuczynienie? Po co ono jest potrzebne? Widać dla naprawienia tego porządku. Otóż odpust jest za wstawiennictwem Kościoła darowaniem, jakimś ulżeniem, jakąś pomocą w tym właśnie naprawianiu tego, tego, tego bałaganu.
Książka dostępna na stronie r t c k kropka p l.